Dziękuję bardzo, Tomku. Na początku bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi Jarosławowi Gowinowi za zaproszenie do pracy nad propozycjami programowymi, które będą propozycją do Funduszu Odbudowy i tak zwanego Nowego Ładu. Dziękuję panu marszałkowi województwa małopolskiego Tomaszowi Urynowiczowi, z którym mam tu niewątpliwą przyjemność wspólnie reprezentować nasz piękny region oraz prekursorskie i innowacyjne podejście do zrównoważonego rozwoju. Zaproszenie to jest dla mnie tym bardziej ważne, że jestem posłem niezrzeszonym, nie jestem członkiem żadnej partii, a w parlamencie staram się być głosem organizacji pozarządowych, przedsiębiorców, samorządów oraz osób niepełnosprawnych. To dla ich dobrej reprezentacji szukam dialogu ponad podziałami partyjnymi i cieszę się, że w Porozumieniu zawsze taką otwartość na ten dialog znajdowałam. Wdrażając odważne rozwiązania w zakresie Zielonego Ładu, należy wziąć pod uwagę osłonę miejsc pracy oraz osób zagrożonych marginalizacją społeczną i ekonomiczną. Przedsiębiorczość społeczna oraz aktywna polityka rynku pracy to są obowiązkowe dwa filary, na których powinna się opierać solidarna polityka państwa. Tak jak i w przypadku zielonych rozwiązań, tak i w przypadku rozwoju przedsiębiorczości społecznej. Małopolska wdrożyła innowacyjne na skalę Polski rozwiązania. Przedsiębiorczość społeczna to integracja zawodowa i społeczna osób zagrożonych utratą miejsc pracy. To tworzenie odpowiedzialnych miejsc pracy i świadczenie usług użyteczności publicznej. Przedsiębiorstwa społeczne opierają się na działalności gospodarczej, jednak zyski przekazują na cele społeczne. Pomagają ludziom z problemami na rynku pracy w oparciu o zasadę dawania wędki zamiast ryby. A państwo może je wesprzeć, pomagając zorganizować łowisko. Bardzo się cieszę, że do programu Porozumienia zostały wpisane przyjęcie ustawy o przedsiębiorczości społecznej, wsparcie tworzenia powstawania nowych przedsiębiorstw społecznych w oparciu o ideę zielonych miejsc pracy, tworzenie ram prawnych i organizacyjnych do współpracy pomiędzy biznesem, administracją i sektorem pozarządowym. Dziękuję jeszcze raz panu premierowi Gowinowi za zaproszenie do wspólnej pracy nad tymi postulatami i otwartość na dialog z poszanowaniem odmiennych zdań, a panu marszałkowi Urynowiczowi za dobrą współpracę w wypracowywaniu strategii naszego pięknego województwa małopolskiego.